Filharmonik wiedeński to pierwsza europejska moneta będąca pełnoprawnym środkiem płatniczym, wykonana z dwudziestoczterokaratowego złota o nominale wyrażonym w euro. Moneta o masie jednej uncji została wykonana z czystego złota o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Jej wartość jest ściśle skorelowana z aktualną ceną złota na rynku. Została wybita przez mennicę Münze Österreich w Austrii. Pierwsza moneta Filharmonik wiedeński została wybita w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jej nazwa to hołd dla światowej sławy orkiestry. Od samego początku stała się bestsellerem, za co wielokrotnie była wyróżniana. W początkowych latach była dostępna w wersjach jednej uncji oraz jednej czwartej uncji. Aktualnie dostępna jest również w wersjach jednej drugiej uncji, jednej dziesiątej oraz jednej dwudziestej piątej. Jednouncjowa moneta odpowiada masie trzydziestu jeden przecinek jeden grama czystego złota. dwudziestoczterokaratowe złoto oznacza, że moneta nie posiada w sobie domieszek żadnych pozostałych metali. Moneta od samego początku zachwycała swoim wyglądem i rozmiarami. trzydzieści siedem milimetrów średnicy w znacznym stopniu odróżniało ją od konkurencji, a grubość zaledwie dwóch milimetrów utrudniała możliwość jakiegokolwiek fałszerstwa monety. Artystyczny wzór monety nawiązuje do legendarnej orkiestry Filharmoników Wiedeńskich. Jej wzór pozostaje niezmieniony od początku jej bicia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Projekt został nakreślony przez Thomasa Pesendorfera. Przednią część monety zdobi słynny symbol sali koncertowej w budynku Musikverein, czyli organy. Instrument został ten w doskonały sposób odwzorowany na przedniej części tej monety. Powyżej instrumentu widnieje napis Republik Österreich, czyli w tym przypadku pochodzenie monety, czyli Republika Austrii. Poniżej monety widnieje napis wyrażonego nominału, w tym przypadku sto euro, jak również, że jest to czyste złoto, tak zwane cztery dziewiątki oraz rok wybicia, w tym przypadku dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Projekt rewersu przedstawia osiem instrumentów, dwie pary skrzypiec, wiolonczela, róg wiedeński, fagot oraz harfa. Całość okala nazwa monety Wiener Philharmoniker. Producentem monety jest mennica austriacka, która na przestrzeni wielu lat zdobyła ogromne doświadczenie oraz uznanie. Roczny poziom bitych monet wynosi zawrotne trzysta pięćdziesiąt milionów. dwudziestoczterokaratowe złoto, z którego wykonana jest moneta, cechuje duża miękkość. Dlatego każdy filharmonik wiedeński zapakowany jest w pudełko chroniące przed uszkodzeniami i zadrapaniami. Moneta ze względu na swoją charakterystykę, swoją wielkość i historię będzie pięknym okazem w każdej kolekcji złotych monet. Filharmonika wiedeńskiego można kupić na stronie mennica kropka apart kropka p l.